Bismillahirrahmanirrahim. W imię Boga Miłosiernego, Litościwego, chwała Bogu Panu Światów, Miłosiernemu, Litościwemu. Pokój i miłosierdzie Allaha niechaj będą z Muhammedem, ze wszystkimi prorokami i wysłannikami Boga i ze wszystkimi dobrymi ludźmi, którzy idą ich śladem aż do końca dni. Amin. Drodzy bracia i siostry, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Pokój z wami, miłosierdzie Boga i Jego błogosławieństwo. W ostatnim tygodniu rozmawialiśmy na temat dżihadu. To był pierwszy zarzut, o którym rozmawialiśmy i tłumaczyliśmy, co to jest dżihad. Mówiliśmy, dlaczego specjalnie z premedytacją nie tłumaczą słowo dżihad tak jak należy, tylko nazywają ją świętą wojną i tłumaczyliśmy, że święte wojny w terminologii islamskiej w ogóle nie ma miejsca. Dzisiaj następny zarzut. Wszystkie zarzuty, szczerze mówiąc, są słabe, ale to jest tym razem jeden z najsłabszych zarzutów. Właśnie taki zarzut, że islam rozszerzył się za pomocą miecza, albo mieczem, albo siłą. Prawda jest taka, że ten zarzut mogę obalić trzema słowami, dosłownie trzema słowami, ale to pozostawię sobie na deser. Natomiast będziemy szli normalnymi dowodami, że islam nigdy, nigdy nie był rozszerzony mieczem. Akurat na ten zarzut często muzułmanie zaczynają porównywać islam do innych religii, Koran do innych ksiąg i tak dalej, że islam i tak jest fajniejszy, łagodniejszy, pokojowo, Koran jest naprawdę cudowna księga i tak dalej. Ja nie będę mówił ani o innych religiach, ja nie będę mówił o innych księgach, ja będę mówił tylko o islamie, historia, życie proroka, pokój z nim, oczywiście przede wszystkim wersety koraniczne i życie proroka sallallahu alaihi wasallam. To jest dla nas jest najważniejsze. Co inni robili, to nas nie obchodzi. Zacznijmy od tego, czy islam się rozszerzył mieczem. Zacznijmy pierwszy dowód na to, że absolutnie. Przypomnijmy sobie po pierwsze, że islam, jak Muhammad sallallahu alaihi wasallam rozpoczął tą misję w Mekce, 13 lat siedział w Mekce, uwierzyli w nim ludzie. Fakt jest, że większość to są słabi ludzie i biedni, ale też byli i silni, i bogaci. Uwierzyli przez te 13 lat okresu. Nie oszukujmy się, Muhammad sallallahu alaihi wasallam nie miał czym ich przykupić, nie miał czym ich zmusić. I jeszcze oni byli zwalczani, byli terroryzowani, naprawdę prześladowani w straszny sposób. Niektórych z nich zabito. I nie zmienili swoją religię. Nic. Zachowali jak bohaterowie.
Tacy ludzie, którzy przyjmują islam w taki sposób, na pewno, na pewno przyjęli go z miłością, ani na przymus. Też ten okres, 13-letni okres w Mekce, proszę zauważyć, Muhammad sallallahu alaihi wasallam z ludu Hashimitów, czyli jeden z, taka rodzina, jedna z głównych rodzin w Mekce. Także jakby Muhammad, pokój z nim, pozbyłby kilka głów, no nazwijmy to państwa Kurajszytu, sam mógłby stać panem Kurajszytu i wtedy rządziłby normalnie. I były takie pogłoski albo prośby nawet od prześladowanych muzułmanów, a może zabijemy tych głowy tych, głowa państwa, które nas naprawdę nurtują, mordują, zabijają, prześladują. Muhammad sallallahu alaihi wasallam absolutnie się nie zgodził. Dla bardzo prostej powodu. Dla bardzo prostego powodu. My jesteśmy tu, by ratować ludzi, a nie katować ludzi. Chcemy, żeby trafili do raju. Nie jest naszym celem, żeby oni trafili do piekła. Absolutnie na to się nie zgodził. Dlatego 13 lat w Mekce w ogóle nie podnieśli rąk, nie podnieśli broń, nic. Emigrował do Medyny. Następny fajny, fajny dowód. W Medynie większość mieszkańców Medyny byli muzułmanami. Przyjęli islam i dlatego łatwo było tam postawić <clears throat> podstawę pierwszego państwa muzułmańskiego. I przez Muhammad sallallahu alaihi wasallam migrował z Mekki do Medyny, żeby nie przelać krew. Chodźcie, nie chcecie nas tutaj, my odejdziemy. To jest Muhammad, to jest nasza religia, tak naprawdę. <clears throat> Następne działanie Muhammeda sallallahu alaihi wasallam. Proszę zauważyć, że wszystkie bitwy, o którym mówimy, że muzułmanie przytoczyli pierwsze okresy islamu i za życia Muhammeda sallallahu alaihi wasallam, wszystkie były defensywne. Zresztą mówiliśmy tydzień temu, że dżihad w islamie jest defensywny, nigdy nie był ofensywny. Natomiast my zostawiliśmy was w spokoju. I migrowaliśmy, zostawiliśmy nasze domy, nasze rodziny, nasz majątek i byli, żeby żyć w spokoju. A wy i tak prześladowaliście nas. Tylko i wyłącznie dlatego <clears throat> muzułmanie walczyli, dlatego że byli atakowani. My mówiliśmy tydzień temu o dżihadzie, że jest defensywny. Właśnie mówiliśmy, że to jest najlepszy system obrony, ale moralnej obrony uciśnionych dzieci, rodzin, państwo, religię i tak dalej.
Następne zachowanie Muhammeda sallallahu alaihi wasallam z uciśnionymi albo nawet z wrogo nastawionymi ludźmi. My wiemy, że podczas pierwszej bitwy muzułmanie wygrali i mieli dużo jeńców. Co Muhammad sallallahu alaihi wasallam zrobił z tymi jeńcami? Zmusił ich do przyjęcia islamu? Dlaczego ich nie zmusił? Czy on prześladował, czy on terroryzował, czy on, nie wiem, katował ich? Był jeden warunek, żeby ich zostawić. Kto z tych jeńców nauczy 10 muzułmanów alfabet, jak czytać i pisać, jest wolny. Nie dość, że traktował ich w najlepszy sposób, to jeszcze dbał o edukację dla swojego narodu. Coś niesamowitego, to jest właśnie islam. Taka jest prawda, to jest nasz prorok, pokój z nim. Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kiedy zdobył w końcu Mekki, wrócił do Mekki, pojechał tam, zdobył Mekki bez rozlewu krwi. Proszę zapamiętać słów Muhammeda sallallahu alaihi wasallam. Ten Muhammad, który 13 lat w Mekce był prześladowany, gdzie zabito jego członków rodziny, jego naśladowców zabito, terroryzowano i zmuszano do migracji, wróci jako zdobywca. I co wtedy? Już nie mówiąc o tym, że on wchodząc do Mekki miał schyloną głowę w dół jako skromny człowiek, to jeszcze jak potem zbierali się najgorsi wrogowie Muhammeda sallallahu alaihi wasallam, ci, którzy robili te wszystkie złe rzeczy, on patrzy na nich i pyta, jak myślicie, co ja z wami zrobię? I fajna to odpowiedź ich, oczywiście odpowiedź proroka będzie jeszcze lepsza, ale ich odpowiedź jest fajna, bo oni znają Muhammeda. Tak jak Allah subhanahu wa ta'ala w Koranie powiedział, oni nie zadają tobie kłamstw, ale oni nie wierzą w znaki Allah, bo oni wiedzą, że Muhammad sallallahu alaihi wasallam jest prawdomówny. Muhammad sallallahu pyta ich, co myślicie, co ja z wami zrobię? Oni powiedzieli, jesteś szlachetnym człowiekiem, syn szlachetnego człowieka, czyli ty jesteś dobry i nam nic nie zrobił. A Muhammad sallallahu alaihi wasallam po tylu latach, po tylu cierpieniach, po tylu poległych, co powiedział im? Idźcie, jesteście wolnymi. Nie katował nikogo, żadnego, nie uwięził żadnego, nie zabił żadnego. Ktoś tu by powiedział właśnie, że islam szerzy się mieczem. Następny dowód. Największe kraje islamskie oczywiście nie są arabskie, Arabowie w islamie są mniejszością. Natomiast największe kraje muzułmańskie to są Indonezja i Malezja.
To jest bardzo ciekawe. Tam ani jednego żołnierza, już nie mówię o armii, ani jednego żołnierza muzułmańskiego tam nie był. Tam byli handlarze. I właśnie poprzez ich zachowanie jako prawdziwi muzułmanie, prawdomówność, uczciwość, wszystkie dobre cechy, dosłownie zaczarowali, zauroczyli mieszkańcom Malezji, Indonezji swoim właśnie zachowaniem i dlatego stali się muzułmanami. No i mamy największe kraje muzułmańskie bez machania, bez wyciągania miecza. Największe kraje muzułmańskie. Następny dowód, słuchajcie, były okresy słabości w dziejach historii. Ci to przez Tatarów, tych Mongołów, Krzyżaków, różnych momentów słabości. Cały Bagdad upadł, cała Andaluzja upadła i co? Czy ludzie zmienili religię? Bo jeśli ja zmuszyłem innych do przyjęcia islamu siłą, to w najlepszym momencie, w najbliższym momencie ten zmuszony to wyjdzie z tego i jeszcze będzie mścił na tych, którzy by zmusili go do przyjęcia innej religii. A czy czegoś takiego było? Chwała Bogu, nie było. Dlaczego? Bo ludzie przyjęli tą religię naprawdę z miłością. Następny dowód to, że do tej pory widzimy, mimo że teraz w tym wieku niestety muzułmanie bardzo daleko w tyle jesteśmy, jeśli chodzi o technologię, jeśli chodzi naprawdę o nawet porządek świata, no jesteśmy niestety jako muzułmanie w tyle, ale mimo to islam jest najszybszą rozszerzającą się religię świata. Dlatego, że to mówimy o islamie, a nie o muzułmanach. Muzułmanin może być źle. Natomiast islam jest doskonała religia i nadal jest najszybsza rozszerzająca religia świata. Oczywiście dowodów jest więcej, ale skracając, obiecałem, że mogę obalić ten zarzut trzema słowami akurat wersetu koranicznego. Bóg w Koranie to jest jedyna księga święta, która to mówi czarno na biało. Nie ma przymusu do religii. Koniec, kropka. To są słowa Allaha subhanahu wa ta'ala. Nie ma przymusu do religii i obalimy całą tą tezę albo cały ten zarzut, że islam się rozszerzył mieczem. Nie możemy przymusić nikogo do religii. Dlaczego? Bo Bóg tego nie pozwala. Bóg to zakazuje. Skoro jest zakazane, żaden muzułmanin nie może to zrobić. Jeśli to zrobił, to jest jego wina, jego grzech. Ale do religii nie ma przymusu. To było tylko w skrócie. Mam nadzieję, że ten zarzut też jest obalony. Jeśli coś dobrego, dzięki Allahowi subhanahu wa ta'ala. Jeśli coś złego, to przez siebie proszę o wybaczenia. I do zobaczenia, insha Allah, w następnym odcinku. Jazakumullahu khairan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.